Już tu jesteście? O rany boskie, bez jaj, ej. Już to trzeba się obudzić, kurde. Która jest godzina? 7:00? Nie wstaję. Słońce jest przynajmniej, jejku. Chociaż tyle. Już nagrywasz, tak? Zaraz. Tak więc dzień dobry, witajcie, nowy dzień, nowy vlog. Słuchajcie, wczoraj powiedziałem, że jedziemy dzisiaj oglądać BMW E60 dla naszego klienta. Okazało się wczoraj jeszcze w nocy pani właścicielka BMW napisała, zadzwoniła, potem napisała, że jednak sprzedała samochód i samochodu już nie ma. Nie wiem, co za sytuacja, tak wyszło, zobaczymy, co będzie dalej. Także obudziłem się rano, nowy plan, nowy dzień. Przeczytałem kilka komentarzy na Instagramie. Napisaliście, że tam kilka razy, że już dość tych drogich samochodów, żeby tego nie pokazywać, jakieś bardziej takie normalne. Tak więc myślę sobie takie normalne, zakładam czerwoną bluzę, czerwone buty, bo załatwiam dzisiaj czerwony samochód. A słuchajcie, czerwonym dzisiejszym moim samochodem jest samochód, który tu stoi przede mną, za sekundkę Wam pokażę. 350 koni. Opel, zwykły, no niby zwykły Opel, ale naprawdę bardzo fajny samochód. Zobaczcie, jak to wygląda. Opel Insignia OPC, taki troszeczkę podkręcony. Popatrzcie, jak to wygląda. Jedziemy pojeździć samochodem, przejechać się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może uda nam się nakręcić jakiś szybciutki filmik, ponieważ dzisiaj plany się całkowicie pozmieniały, więc myślę, że ta Insignia zrobi dzisiaj główną robotę dzisiejszego dnia, dzisiejszego odcinka. Tyle, no zobaczymy, jak to jest. Ten samochód ogólnie znam bardzo długo.
Samochód mojego kolegi, jeździ nim ho, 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 rany boskie już chyba ponad 7 lat, także da się, można użytkować normalnie. Samochód jest użytkowany na co dzień, jest oczywiście bez gazu. Jeździ cały czas na V-Powerze Racing 100. Ma kilka przeróbek, o którym na pewno powiem Wam w filmie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No tyle, no zabieram się za robotę, bo co tu dalej czekać, jest ładna pogoda, od jutra ma być już brzydko, więc trzeba to wszystko nagrywać jak najwięcej. Dobra, wsiadajmy do wozu i popatrzcie, jaki tu jest fotel. Panie, już to trzeba otworzyć chyba, tak? Tak jest. Proszę bardzo. Zobaczcie szybciutko. Same fotele w samochodzie. No nie, no tu już od razu wiadomo, że jest sportowo. Wsiadajmy.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.